Prawie 2 lat spotykam się z Ewą. Poznaliśmy się na comiesięcznej domówce u naszego przyjaciela, Andrzeja. To były takie luźne spotkania, na które każdy przynosił jakieś przekąski ze sklepu, wszystko po 5 złotych i spędzał godziny grając w planszówki. Moi rodzice są tradycjonalistami. Nie są to zamożni tradycjonaliści z domkami letniskowymi i członkostwem w ekskluzywnych klubach, ale z tego rodzaju, gdzie tata pracuje po godzinach w swojej firmie, a mama rozciąga każdą złotówkę w sklepie spożywczym. Zawsze mieli tę mentalność rodzina na pierwszym miejscu, co zazwyczaj oznaczało, że cokolwiek powie tata, jest święte. Ewa i ja utrzymywaliśmy nasz związek w tajemnicy przed moją rodziną. Nie ukrywaliśmy go, ale też nie robiliśmy z niego wielkiej sprawy. Przychodziła na niektóre rodzinne uroczystości, przynosiła kwiaty mojej mamie, które ta z agresją wstawiała do wazonu w kuchni zamiast w salonie i starała się jak mogła rozmawiać o piłce nożnej z moim tatą, który zazwyczaj tylko coś mruczał w odpowiedzi. Więc wczoraj pojawiłem się na naszym regularnym niedzielnym obiedzie. Wszystko wydawało się normalne. Mama robiła swoją słynną pieczeń, którą potem dzieliła tak, by starczyła na cały tydzień. Tata oglądał telewizję, a moja siostra Weronika pisała SMS-y na kanapie. Wtedy zauważyłem dodatkowe nakrycia na stole. Kto jeszcze przyjdzie? Zapytałem mamę, pomagając jej z sałatką. Och, Waldemar i Damian do nas dołączą, powiedziała. Waldemar to najlepszy przyjaciel taty od liceum. Pracują razem. Ledwo znałem jego syna Damiana, oprócz tego, że ma 27 lat i też z nimi pracuje. Obiad zaczął się normalnie. Waldemar przyjechał z Damianem, który miał na sobie koszulę z guzikami, która wciąż miała zagniecenia ze sklepu. Moja mama ciągle nakładała mu najlepsze kawałki mięsa, rzucając mi przy tym dziwne, znaczące spojrzenia. Weronika kopała mnie pod stołem i szeroko otwierała oczy, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiedziałem. Potem, między pieczenią a ciastem z pudełka mamy, mój tata odchrząknął. Adam, rozmawialiśmy z Waldemarem. Już poczułem to dziwne uczucie w żołądku. Wiecie, to kiedy po prostu wiesz, że zaraz stanie się coś złego. Damian jest gotów się ustatkować, wtrącił Waldemar, promieniejąc, jakby ogłaszał wygraną na loterii. I pomyśleliśmy, cóż za lepsze połączenie niż nasze dwie rodziny. Prawie zakrztusiłem się wodą. To ma sens, kontynuował mój tata, nawet na mnie nie patrząc. Waldemar i ja rozwijamy firmę. Damian w końcu przejmie część po swoim ojcu. Stworzylibyście dobrą parę. Siedziałem tam z widelcem zamrożonym w połowie drogi do ust. Zobacz, tutaj finał.